Stało się dla ciebie niemożliwe? Lubisz czytać w łóżku, ale męczysz oczy drobnym drukiem i denerwujesz swojego partnera światłem? Dość tych zmagań. Przedstawiamy Power Zoom Max. Nowe okulary powiększające ze zintegrowanymi światłami LED, które pomogą Ci zobaczyć wszystko większe, wyraźniejsze i jaśniejsze, nawet przy słabym oświetleniu. Od teraz będziesz czytać i wykonywać wszystkie drobiazgowe czynności z łatwością. Dzięki Power Zoom Max uzyskasz natychmiastowe powiększenie 160%, a dzięki dwóm zintegrowanym diodom LED zobaczysz wyraźniej każdy najmniejszy szczegół, nawet w ciemności. Noszenie okularów korekcyjnych lub soczewek kontaktowych sprawia, że wszystko jest wyraźniejsze, ale nadal możesz mieć trudności z czytaniem drobnego druku lub wykonywaniem skrupulatnych zadań. Nowe okulary Power Zoom Max są jednak specjalnie zaprojektowane, abyś nosił je z okularami korekcyjnymi lub soczewkami kontaktowymi. Od teraz nawet niewielkie przedmioty będą powiększone. Dzięki temu zamienisz takie zadania jak nawlekanie igły, czytanie drobnego druku lub tworzenie rękodzieła w super łatwą i przyjemną czynność. Zadzwoń teraz i zamów swoją własną parę okularów Power Zoom Max już dziś wraz z praktycznym pokrowcem do przechowywania za niewiarygodnie niską cenę. Tylko 129 zł i 99 groszy. Znów będziesz cieszyć się pracą nad łamigłówkami, drobiazgowymi poprawkami, a nawet kosmetycznymi zabiegami w okularach Power Zoom Max. A dzięki dwóm zaawansowanym technologicznie diodom LED będziesz wykonywać różne czynności nawet gdy w pobliżu nie ma światła. Ale posłuchaj tego! Zadzwoń teraz lub wejdź na www.mango.pl, a drugą parę Power Zoom Max otrzymasz całkowicie za darmo. Tak, dobrze słyszałeś. Zadzwoń teraz i zamów Power Zoom Max, a drugie okulary wraz z dodatkowym pokrowcem otrzymasz całkowicie za darmo. Od teraz jedną parę będziesz mieć zawsze w domu, a drugą przy sobie, w torbie lub plecaku. Ale poczekaj, nasza oferta dla ciebie na tym się nie kończy. Tylko przez ograniczony czas wraz z dwoma parami Power Zoom Max i dwoma pokrowcami do łatwego przechowywania do twojego zamówienia całkowicie za darmo dołączymy również parę modnych okularów przeciwsłonecznych wraz z eleganckim etui. Więc dostaniesz to wszystko! Dwie pary Power Zoom Max, dwa pokrowce do przechowywania i jedną parę okularów przeciwsłonecznych wraz z eleganckim etui. Ten bogaty zestaw będzie twój w atrakcyjnej cenie. Nie czekaj dłużej. Zadzwoń i zamów już teraz. Otrzymasz Power Zoom Max wraz z wieloma prezentami.
Zadzwoń na bezpłatną infolinię 800 700 006 lub wejdź na www.mango.pl. Zamów już teraz.
Czytaj w miesięczniku Nowe Państwo. Wszystkie głowy rosyjskiego smoka. Od jaskini Platona do AI. Nowa oś zła. Biologiczna broń Rosji. Miesięcznik opinii Nowe Państwo. Zamów prenumeratę cyfrową.
Kampania wyborcza Donalda Trumpa od wywiadu w Trump Tower, wieców w Filadelfii po zwycięski wieczór wyborczy w Mar-a-Lago i inaugurację prezydencką w Waszyngtonie, wizyty prezydenta Andrzeja Dudy, a następnie prezydenta Karola Nawrockiego, polsko-amerykański kongres, a ostatnio także polsko-amerykański szczyt zorganizowany w Waszyngtonie przez Republikę, CPAC Waszyngton, CPAC Los Angeles, a później także CPAC Poland w Rzeszowie.
To wszystko dzięki Państwu i Państwa wsparciu.
Wsparcie już teraz możesz odliczyć od podatku w Stanach Zjednoczonych.
TV Republika Foundation uzyskała w USA status 501c3, czyli odpowiednik organizacji pożytku publicznego.
Dzięki Państwa wsparciu możemy robić rzeczy wielkie, takie jak te. Wspieraj nas i nasze działania. Razem możemy więcej.
Wspierać TV Republika Foundation możesz poprzez zeskanowanie kodu QR, a także aplikację Zelle, wpisując adres e-mail zelle@telewizjarepublika.pl. Możesz także wysłać czek na adres TV Republika Foundation, 1140 Avenue of the Americas, 9th floor, New York, NY 136. Bądź dokonać przelewu na podane konta.
This is Republica, the home of free speech.
Zauważyłeś, że mniejszy bałagan jest najtrudniejszy do posprzątania? Nasadki do dużych odkurzaczy przewodowych to większy chaos niż na początku, a odkurzacz pionowy nadal nie może dotrzeć do wszystkich tych ciasnych miejsc. Potrzebujesz Livington Pocket Vac. To bezprzewodowe, przenośne urządzenie o dużej mocy, które jest wystarczająco kompaktowe, aby wykonać zadanie szybciej i łatwiej niż kiedykolwiek wcześniej. Oferuje całą wszechstronność, której potrzebujesz, aby posprzątać wszystkie te mniejsze, trudno dostępne przestrzenie. Pocket Vac mieści się w dłoni, waży mniej niż pół kilo i jest zasilony długowiecznym akumulatorem litowo-jonowym. Teraz czyste kuchnie są na wyciągnięcie ręki, a precyzyjne sprzątanie po twoich zwierzętach domowych będzie takie proste niezależnie od miejsca. Nie ma prądu? Żaden problem. Wyjdź na zewnątrz, potraktuj swój samochód jak gwiazdę i spraw, by wyglądał pięknie w miejscach, do których nigdy wcześniej nie mogłeś dotrzeć.
Ich hatte früher immer Bedenken, jemanden mit meinem Auto mitzunehmen, weil es nie richtig sauber war.
Zawsze boję się, gdy ludzie wsiadają do mojego auta. Wiem, że będą mnie oceniać i pomyślą, że mam brudny samochód.
Mit PocketVac werden Blase den Staub raus, dann sauge ich ihn auf und fertig.
Uwielbiam Pocket Vac, ponieważ dociera do wszystkich trudno dostępnych miejsc.
Er ist so klein, dass er sogar in mein Handschuhfach passt und dabei so stark, dass er mit einem Krümel.
Jest niedrogi, niewielki i mieści się w schowku. To fantastyczne urządzenie.
Jedną z rzeczy, która naprawdę mnie zaskoczyła w Pocket Vac, jest to, że ma filtr wielokrotnego użytku, który mogę wyjąć, wyczyścić i włożyć z powrotem. Ten filtr poprawia jakość powietrza. To niesamowite.
Zadzwoń już dziś i wybierz Livington Pocket Vac, nowy wielofunkcyjny odkurzacz ręczny, dzięki czemu każde sprzątanie stanie się łatwizną. Zawiera funkcję odkurzacza i dmuchawy, dwa zmywalne filtry wielokrotnego użytku oraz możliwość ładowania i bezprzewodowego użytkowania. W zestawie końcówka szczelinowa, końcówka bardzo szeroka, końcówka szczotkowa i końcówka dmuchawy, dzięki którym dotrzesz do każdego kąta. A co najlepsze, atrakcyjna cena odkurzacza Pocket Vac wynosi zaledwie 199 zł i 99 groszy. Ale nadchodzi sensacja! Ponieważ teraz podwajamy ofertę. Oznacza to, że otrzymujesz nie jeden, a dwa wydajne odkurzacze Livington Pocket Vac do garażu, samochodu lub jako idealny prezent dla rodziny i przyjaciół. Zupełnie za darmo! Dobrze słyszałeś. Za jedyne 199 zł i 99 groszy. Otrzymasz rewelacyjny megapakiet. Pamiętaj, że w Mango masz aż 30 dni na zwrot towaru. Kupując, nic nie ryzykujesz. Skorzystaj z tej wyjątkowej oferty już dziś i ciesz się czystym domem bez wysiłku.
Zadzwoń na bezpłatną infolinię lub wejdź na www.mango.pl. Zamów już teraz.
Pamiątkowe wydanie książki prezydenta Karola Nawrockiego w eleganckiej, twardej oprawie. Dostępne wyłącznie w księgarni Gazety Polskiej www.sklep.gazetapolska.pl. To jest Republika. Dom wolnego słowa.
Naszym gościem jest pan poseł Michał Wójcik, były minister sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Chciałabym zacząć od podsumowania krótkiego chociaż 2 lat rządów premiera Donalda Tuska. Ja się wczoraj dowiedziałam, że pełną parą ruszyła budowa elektrowni atomowej. Co prawda nie wiadomo dokładnie gdzie, ale jednak